Dzień dobry Państwu. Właśnie odkryłem bardzo nowe, fajne miejsce w Szczecinie. Jest to restauracja grecka, w której są potrawy greckie, takie jak na przykład grecka sałatka. Wiecie, co z nią zrobić. Posolić. Miejsce mieści się w... Boże, co to jest za dzielnica?
Zdroje.
W Zdrojach. Nie mam pojęcia, jaki jest adres, ale jak się koło ryneczku w Zdrojach. I muszę powiedzieć, że tak na dzień dobry kuchnia mnie urzekła. Sałatka jest fajna, taka jak powinna być. Chociaż ktoś mi mówił, że w Grecji grecka sałatka wygląda podobno trochę inaczej. Nie wiem, może to jest jakieś chrzanienie. Mm. Ale co jest najważniejsze w greckiej sałatce? Ser feta jest twardy i smaczny.
I hardy.
I hardy. Są duże kawałki, tak jak powinny być.
Jak Tom Hardy.
No i oliwki są porządne. Nie jakieś frajery Figaro czy jakiejś innej gównianej firmy.
Grypsujące.
Tylko dobre, dobre oliwki.
Po torbie.
Tak samo jest z cacykami, w których bardzo mocno czuć czosnek. A ja lubię czosnek. Chociaż czosnek nie lubi mnie. Zawsze można dodać troszkę jeszcze pieprzu i troszkę soli.
Albo szczypta czosnku.
Eee, bardzo dobry sosik. Obsługa jest bardzo miła. Pani, która odbierała mm, zamówienia od nas, była przesympatyczna. Doradziła nam fajnie różne potrawy. Krewetki, które sobie pozwolę zanurzyć w cacykach. Są bardzo smaczne. Chociaż dodałbym trochę soli, ale jak widzicie, dodałbym trochę soli do wszystkiego. E, no i co? I w ogóle, co jest ciekawe, jest tu bardzo rozsądna e, restauracja cenowo. Potrawy kosztują po dwadzieścia złotych, po no trzydzieści, jakieś naprawdę droższe. Jest e, żeberka jagnięce z grilla, cacyki, ziemniaki smażone, warzywa grillowane. To kosztuje akurat siedem dych, ale rozumiem, że jest to jakiś przebój e, tego miejsca. Mi się ono bardzo podoba, fajnie siedzimy sobie na dworze i polecam to miejsce.
Wszystko smakuje?
Tak, właśnie robimy filmik e, o waszym miejscu i polecamy.
O, super, bardzo się cieszę.
Możemy panią sfilmować?
Jasne.
To jest właśnie ta pani, o której Wini już wspominał.
Tak, a jaki tu jest adres w ogóle?
Ciężko mi powiedzieć, ale mam na karcie, zaraz mogę przejść.
Nie, nieważne, w
Ulotkę.
Nie, ważne.
zdrojach. E, e, ważne?
To jest bardzo ważne. Ważne, oczywiście, że ważne. To jest najważniejsza informacja dla ludziów.
Dobrze, to proszę powiedzieć, jaki jest. Ja muszę jeszcze was zabawić przez chwilę, więc będę e, rozkoszował się e, cacykami. Mm. Obok tutaj jest notariusz, do którego w ogóle mm, czasami bywamy. Panie notariusz.
Tu mieszka dziś też ojciec X-Mena.
Tak?
Tak.
Pana?
O.
No.
Nowo otwarta grecka tawerna. Ulica Młodzieży Polskiej dwadzieścia sześć B. No i wszystko w tym temacie. Dziękuję. Essa.